Ten piecyk, zobaczmy, postawmy go gdzieś. O Jezu, jak tutaj jest mało miejsca. Aha, bo ty jesteś taki... Czekaj, to może cię wrócimy. Stawimy cię gdzieś tutaj w kąciku. Pyk.
That's the printer set up.
Lovely. The regolith of the planet's surface makes for excellent building material.
A, możemy ten materiał przerabiać.
I also have a bunch of stone that the printer won't accept. We'll need to crush it down to get anything usable from it.
Yy...
There's metal ore in here as well, so it's worth getting a smelter built.
Czekaj, zobaczmy. Co my tu mamy? Możemy ten materiał przerabiać na sztabeczki i ten materiał możemy przerabiać na... O, no to to jest piecyk teraz. To teraz mamy, panie kolego, piecyk. No to lecimy po staw. Bo tego mamy dużo. Wrzucimy to do pieca, niech się robi. I wtedy sprawdzimy, czy my musimy mieć yy, łącznik, czy możemy łączyć moduł z modułem. Jak, jaka tu jest y, elastyczność w budowaniu. No, wrzucimy to i to i niech się piecze. Dobra, a tutaj jak z prądem to wygląda teraz? To mi nic nie mówi. A... Dobra, to się robi, a my w tym czasie jeszcze skoczymy. A, no i kaktusa nie wymaga teraz, nie? Bo tam wrzuciliśmy tylko materiał. Najlepszym źródłem chyba by było ten rozwalenie tego jakiegoś tutaj... Czekaj, co on tutaj wymaga? Elkę. Elkę ładunek. Weźmiemy Elkę ładunek, pykniemy tą skałę. Yy... I wrzucimy to, będziemy mieli sztabki i będziemy mogli tańczyć. Tańczyć walca, bo tu mamy Elkę. Tak jest. I teraz, czekaj, jaki mamy? trzydzieści siedem, to może coś tu zostawimy. Zostawmy to. To jest też do craftu, to zostawimy, bo nie wiem, o co chodzi. Dobra, na razie tyle. Spróbujmy wysadzić tutaj jakąś skałę, na przykład tą. Czyli to musimy dać pod jedynkę. I teraz było tak, jeden i rzut. Ła. Fajnie to wygląda.
Zbieraj, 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 zbieraj. Pewnie później będzie trudniej, bo ciekawe, czy to mapa się powiększa. Czy to wszystko później z jaskiń trzeba będzie wydobywać. To jeszcze. To, to, to. Dobra. No i tyle z ładunków. Może być, może być. Wyszło osiemnaście jednostek materiału. Czyli osiemnaście sztabek możemy zrobić. Dobra, jak my tu wyglądamy? To czemu nie robisz więcej? Bo? Aha, to pięć do jednego jest. Uuu, panie. To już nie jest tak kolorowo. To już nie jest tak kolorowo. Nie. Skończyło się rumakowanie. Cholera. Proszę pod górę. Czekaj, a co nam mówi gierka? Co my mamy zrobić teraz? Mm. Możemy pójść do jaskiń. A co tu mamy zrobić? Z- zbuduj crusher kamienia, smelter i coś tu, coś tu trzeba sprodukować. Czekaj, dobra. Czyli mamy jakieś nowe budynki. Znaczy nowe maszyny w tym naszym domku. Gdzie tu wejście? Tutaj. Zobaczmy, co my tu jeszcze możemy postawić. Bo może da się to jakoś ułatwić sobie pracę. O! Czyli tak, to mamy. Kruszarka kamienia, pięć tych. No dobra. Postawmy ją. Pyk. I co ty robisz? O proszę, o, to jest fajne już. Z tego sandstone'u możemy zrobić sobie orę. Tutaj jakiś inny materiał i jeszcze piętnaście tej gliny. A z tego dziesięciu mamy jeden i pięć. A to jest fajne już. Bo z tych piętnastu mamy trzy sztabki jeszcze dodatkowo. Czyli ta maszyna jest fajna. Dawaj, zaraz tutaj stestujemy ją.
Weźmy... O, to mam tylko cztery. No to też nie mamy na razie za bardzo.
Oh, so tired.
Idziemy spać?
Must sleep soon.
No dobra. No to sleep. Do rana. Dobra. Poranek. Yy, czekaj, czekaj, czekaj. Pokaż mi tą reckę jeszcze raz. dziesięć kamienia. No to trzeba to szukać. To mam za mało tego. To mam za mało, ale ja bym tu postawił sobie skrzyneczkę jeszcze. A co tu jeszcze jest? Yy... A, pięć. Pięć tego materiału. To jest crafting bench. On potrzebuje jakiejś sztabki jeszcze. Czyli no co, no idziemy grindować. <laughs> Dawaj do jaskini i bajabongo, zbieramy. Rzucimy tutaj ten staw na razie, bo jesteśmy prawie pełni. Wbijamy do jaskini, zobaczymy, co tu się wydarzy. A to jest full już. Eee, to też zostawimy. Weźmiemy tylko żarło i wodę. Dawaj do jaskini. Potrzebujemy rzeczy. Gdzie była? A czy tu jeszcze coś jest w ogóle? Nie, to chyba wszystko. W sensie... Tak, nie ma więcej znaczników. Potrzebujemy materiał. A czekaj, a z tego dostaniemy to. A z tego dostaniemy... A tu nie podaje, co dostaniemy. O, dobra. Podejrzewam, że takie materiały podstawowe. Dawaj do jaskini. Czerwony kamyczek? No gdzieś był. W jakimś R P G u może. Dobra, let's go, bo nie ma czasu. A co to jest? To jest takie żarcie, dobra. Stąd wzięliśmy wszystko? Wszystko. Let's go dalej.
No co? No nie gadaj. O, już myślałem. O, to jest potrzebne nam. Dawaj, dawaj to. Dawaj to. O, to jakiś duży. Come on, come on, come on. Oczywiście się nie będziesz tak ładował, nie? Jak ja bym chciał. Dobra, dwadzieścia. Dawaj tlenix. I lecimy dalej. Jakieś te... Ciekawe, co... A, myśmy nie, nie gotowali nic nowego. Trzeba zobaczyć. Idziemy może w prawo, tak jak w każdej normalnej jaskini. Skra... O, czekaj, uuu, czekaj, czekaj, co to jest? What is this? Coś świecącego. Co to jest? Skan przede wszystkim. Coś wzięliśmy. Yy, jakiś nowy obiekt. A to? Jakieś puszki, dobra. A tu? Skrzyneczka. Jest wszystko.
Aha! An oxygen dome.
O!
That will certainly help us get further into the caverns.
Yep. ArcTech is pretty cutting edge when it comes to anything that'll let them push their workers harder for longer.
Just remember, the domes won't be effective.
To jest jakiś nowy opis. A tu? Pompa wody. To się pewnie przyda. Tylko fajnie, jakbyśmy teraz nie zginęli. Dobrze, to blisko jest. Dawaj, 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 ram.
Maeve, your air supply is running out.
Spokojnie, kolego. Oddychaj. Co to jest? Okrzy oksygen dum. A, czyli to ładuje tlenem, tak, okej. To w sumie więcej nic ciekawego nie było. Osiem tych skałek wyszło. Idziemy jeszcze raz zobaczyć tam. Co tu jest jeszcze? Tutaj nic. Co to jest? O, grzybek. Grzybek, grzybek. Dawaj grzybki. I want grzybek.
To, co to jest?
This appears to be a serious rockfall. Wait, look! Behind you!
Tam coś jest.
<gasps> Is that a hab module?
O, jakaś baza.
Correctamundo! That is an Ark self-contained habitat module.
Why is there still a hab here if the previous expedition left long ago?
Unknown. Perhaps you can gain access and find out.
No.
I can't climb this. Can you get us through? The rock seems pretty tough.
Not without an upgrade. Ah, they really defanged me when we left Ark.
Feeling a little weak without your big bad wazer fangs.
Well, if you want my Wazer Flangs back, you've got to get connected to the Ark network.
Tak, dynamit się przydał.
Until then, though, my calculations show that basic mining explosives are likely capable of breaching this rockfall.
Okay, we can do that. I'll need to build a crafting bench back at the outpost, but I should be able to refine everything I need from what we can find round here.
Wonderful! Goal updated. Manufacture mining explosives at crafting bench and gain access to mysterious habitat.
No, czyli możemy sobie wykrafcić y, te ładunki. Tylko zobaczymy, czy możemy teraz wykrafcić, czy, czy coś tu jeszcze. Dobra, pozbieramy sobie rzeczy najpierw. Bo to podejrzewam, że jest to tak zrobione, że trzeba wyeksplorować wszystko. Zobaczymy jeszcze tutaj, co jest. Uuu! I tutaj są jakieś rzeczy.
Look, Maeve, a drilling site. This doesn't look nearly as wrecked as everything we've seen before. Perhaps there are supplies we could scavenge.
To jest jakaś... A, koparka jakaś, okej. Skrzynka. Take all. No, już mamy ładunek nawet. Tak, żeby było ciekawie. To pewnie trzeba będzie do prądu podłączyć. Widzę, kable są jakieś. No dobra. Jest co robić. Tylko tutaj jeszcze z tym tlenem trzeba coś porobić, żebyśmy tutaj oddychali. Nie biegali tak na ten, na jolo. Dobra, wróćmy na razie.
Nie? Widzisz takie kurcze. Ciekawe jak... jak, jak yy, czekaj, co to dalej? Yy, crafting bench.
Hey, Eve, if this whole thing takes off, we find the Kappa module and reveal untold riches beneath our feet. What are you going to do?
Ile tu rzeczy jest?
What do you mean?
Well, you wouldn't have to stay here on Aethus, I guess.
Gamestone.
You could do anything you wanted.
To jest pewnie jakieś żarcie.
I, uh, suppose I hadn't thought that far ahead.
A właśnie.
Gonna take me with you on your richer than God adventures, though, right?
Możemy zrobić...
Of course, mate. We're in this together.
A, osiem grzybków to nie mam. To tylko owocki możemy robić. Na razie. Ale mamy dostęp do tego. Zobaczcie, jest dostęp do magazynu. Nie trzeba tego nosić. Chyba. Mi się wydaje. No tak, bo to jest dostęp do wszystkiego, co mamy. To gitarka. No, bo to taki, nie wiem, prze-, przekładać to jest jakaś masakra totalna. To, to zostawimy, to zostawimy. Kaktusiaka też, ale tu mamy piętnaście tych yy, sandstone'ów, więc możemy coś z nimi zrobić. Mamy też ten materiał, który też możemy użyć i mamy też ładunek. I ten ładunek zostawimy sobie chyba na tą skałkę. Mam nadzieję, że wystarczy. Bo w sumie żeśmy nie, nie spojrzeli, jaki ładunek potrzebny jest. Ale to jest na razie nieważne. Postawmy na razie tą maszynkę. Bo teraz tak, co my potrzebujemy? Żeby zrobić bencha, potrzebujemy sztabki i coś tu jeszcze. Pewnie to się robi w tym, ale potrzebujemy tutaj jakiś materiał, a to wszystko pewnie robi się w tym. Tak, bo on robi tutaj dwa materiały na dziesięć. Czyli to możemy wrzucić, niech tutaj się chechła już. Mamy dwa. To za mało. Potrzebujemy pięć. Czyli potrzebujemy więcej tego kamienia. Takie ozdóbki, kurczę, możesz sobie puszeczkę postawić. O, a co tu jest nowego? Generator biomasy, proszę bardzo.
Tylko my potrzebujemy do wypalania coś tutaj, czyli potrzebujemy tego smeltera na pewno. Czyli potrzebujemy zebrać tą skałkę tego sandstone'u. Więcej. Tak jest. I taki jest plan. Musimy go znaleźć. Proste. Więc idziemy chyba jeszcze raz do jaskini zajrzeć tam. No pewnie tak. Widać, że to jest tak poukładane, że, że tak to ma wyglądać, nie? Zobaczmy, jak my stoimy z kamieniem. Tego mamy dziewięć, czyli już jesteśmy blisko. Tego mamy cztery. To zostawimy, to zostawimy, to zosta- nie zostawimy. Jesteśmy przeładowani. To czekaj, to to wrzucimy do pieca, niech się topi. To też zostawimy i to też zostawimy. To te kamyczki wrzucimy do pieca, niech się tutaj topi. Czy robi się na sztabki, bo to chyba do niczego innego nam się nie przyda. Pyk. Dobra. E, teraz tak, musimy ustalić... No, w końcu. Mówię ci, że tak będzie. Będzie pierwszy update i wszystko dodadzą to, co, to, co chcesz. To niby pisali, że to jest sukces, a nie wygląda. A, czyli taki hardcore. O. Czy ja to mogę rozwalić? Nie mogę. To są jakieś skrapy tylko. Czekaj, a z tego co wychodzi? To są owocki. My tego nie potrzebujemy. Potrzebujemy... A potrzebujemy chyba to. Tutaj była ta skała. Tak. A, czyli musimy zbierać te, te zasoby tutaj. Dawaj, dawaj, lecimy, lecimy, nie ma czasu. Zwalanko. O, jakie zasobiasto.
Okej. A co tutaj jest? O, tutaj nie patrzyliśmy jeszcze. Jakaś skrzyneczka. Tu? O, tu jeszcze jest. Mamy ładunek. Oba. Uj, czekaj, są tu jakieś jeszcze... Dobra, najpierw, najpierw łyk powietrza.
Running low on air.
Wiem, wiem, spokojnie. Teraz czekaj, tu jest ładunek M K i tu jest S K. Muszę zobaczyć na tej skale, co on tam potrzebuje. No, zatankował. To let's go. Lecimy. Czekaj, to było gdzieś chyba tutaj, nie? Tutaj, no. Tutaj. Tu, tu, tu. A to potrzebuje... Nie wiadomo co. Spróbujmy... Dobra, ładujemy M K. Tak, tu się ustaw. Bo to jedna szansa była. O, nie wysadziło. O, halo. No dobra. Czyli nie będzie tak prosto. Zużyłem ładunek niepotrzebnie, no, ale trudno. Czekaj, tu są jakieś jeszcze... Musimy zbierać w takim razie. Dobra. Dobra, lecimy po tlenik. Kurde, tutaj. Jeszcze tam wejdziemy do jaskini, zobaczymy, co tam jest. Come on, come on, come on. Ile mamy? Jeden dopiero. czternaście skały. Kurde, za mało. Za mało, za mało. No, let's go. Go, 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 go. O, tu jest jeszcze samorodek. Dobra. Coś tu jeszcze, tu jeszcze jest.
No rozejrzyjmy się tutaj. Co? O, tu jest jeszcze przetapiacz, patrzcie. Czyli z tego kamienia mamy sztabki. Dobra. Dobra, dobrze wiedzieć. Co tu robimy? Nic nie da się. Czyli to tak wygląda. Smelter, ok. Tylko nie ma prądu. Więc nie możemy go użyć. Taka sytuacja. Dobra, mamy jeden znowu. Ale mamy dwadzieścia dwa. Mamy to. Kurczę, tam nic więcej nie znajdę chyba. Go. Albo nie widzę czegoś tutaj. Może gdzieś tu coś jeszcze jest. Jeszcze grzybek. Tu jeszcze jest jeden. Kurde, za mało miejsca. Szlak. Dobra, zostaw, idziemy tam. Mam nadzieję, że to nie znika. Trzeba się rozładować. A ile my tego mamy? O, dużo. Dobra. To może coś wy uzbieramy. Ale te, te habity fajnie zrobione są. Takie sympatycznie. Czyli tak, możemy wrzucić to. To niech się robi. I z dziesięciu takich skałek, ale my chyba nie mamy tyle. Tu możemy wrzucić to jeszcze. Niech się młodzi. I mamy jeszcze ładunek, żeby jakąś skałkę wywalić. S K, a tutaj jest potrzebna L K. A tutaj M K. Tu do czego S K jest? M K. S K. Tutaj. O.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu. Tu, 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 tu. I jak tu idzie? O, mamy pięć. Mamy też te ore. To się też pewnie przyda. A, tego już nie wrzucimy, dobra. Czyli teoretycznie chyba mamy wszystko, żeby zrobić.